5 najgorszych samochodów do zakupu. Numer 1. Królowa Alfa Romeo. Na początek kilka ciekawostek. W 1910 roku powstaje firma o długiej nazwie Anonima Lombarda Fabbrica Automobili, w skrócie Alfa. Drugi człon jest od nazwiska inżyniera Nicola Romeo, który w 1918 roku przejmuje kierownictwo zakładu i wszystkie auta produkowane przyjmują nazwę Alfa Romeo. Od samego początku te samochody brały udział w wyścigach i w 1950 i 1951 roku zdobywają mistrzostwo w Formule 1. Logo Alfy symbolizuje herb Mediolanu. Dzięki pracy konstruktorów Alfy Romeo świat poznał między innymi bezpośredni wtrysk w dieslu typu Common Rail. Może i koszt remontu takiej Alfy nie jest duży, ale problem jest taki, że bardzo dużo się psuje. <laughs> Każdy samochód ma swoje plusy i minusy. Jeżeli chodzi o Alfę, zdecydowanie więcej ma minusów, no ale tylko według mnie. Szczególnie dobrze znają ją laweciarze i bardzo dużo memów w internecie możemy znaleźć z Alfą. Na pewno słabym punktem Alfy jest elektryka, elektronika, bardzo często pojawiające się błędy czujników, problemy nie z samym silnikiem, ale z osprzętem. Nie odradzam Ci zakupu, bo sam osobiście pewnie taką Giuliettą bym śmigał i to z wielką przyjemnością. Samochód jest wykonany fantastycznie, wizualnie w środku, na zewnątrz mi się bardzo podoba. No ale ze względu na to, jaką mam pracę, jak podchodzę do motoryzacji, no Alfa nigdy nie będzie moim ulubionym samochodem, raczej tym mniej ulubionym, ale przyjemność z jazdy jest perfekcyjna. To, co pojawia się w dzisiejszym wideo, pamiętaj, że to moja subiektywna opinia. Nie musisz się z nią zgadzać. Pozdrawiam wszystkich fanów motoryzacji. Drugim najgorszym samochodem do zakupu, według mnie, jest Audi z silnikiem diesla na pompowtryskach lub z silnikiem TSI, FSI lub TFSI. Wiele z silników z Audi miało bardzo dużo problemów, w sumie fabrycznych, źle zostały wykonane, miały wady konstrukcyjne, które zostały w następnych latach poprawione, ale niestety jakiś niesmak pozostał. No i taka jest prawda. Musimy wiedzieć, jaki silnik w Audi wybrać. No i też Kupując Audi w małych pieniądzach musimy być przygotowani na drogie naprawy. Jeżeli chodzi na przykład o silniki na pompowtryskach, no to były takie problemy, że na przykład jeżeli wtryski padły i były wyciągane z głowicy, to niektóre wtryski zostawały, <laughs> część wtrysku zostawała w głowicy, sam miałem taką sytuację i niestety głowica do demontażu, rozwiercanie i koszt, który miał być na poziomie 2-3 tysięcy, robił się na 4-5, bo trzeba było zrobić taki mały remont. Oprócz tego problemy z pompami olejowymi. Jeżeli chodzi o rodzinę silników FSI, TSI, TFSI, nie mam do nich zaufania, nie lubię ich. Miałem z nimi wiele problemów na warsztacie, jak je naprawiałem. Mimo że Audi deklaruje, że w jakichś latach zostało poprawione, no faktycznie zostało poprawione, bo mam za sobą już kilka zakupów i te samochody sprawują się dobrze, ale nie wszystkie. W niektórych modelach spalanie oleju jest nadmierne. Marka Audi zostaje założona w 1909 roku przez Augusta Horcha. Horch po niemiecku znaczy słuchaj. Audi znaczy to samo, ale po łacinie. Początkowo samochody Audi były produkowane z kierownicą po prawej stronie, ponieważ kierowca bryczki siedział po prawej stronie, trzymając lejce. Dopiero w 1921 roku Audi zostało producentem samochodów z kierownicą po lewej stronie. A Quattro. Legendarny napęd Quattro. Legendarny napęd Quattro powstał całkowicie przez przypadek. Podczas badań do samochodu wojskowego Volkswagen Iltis. Później napęd na cztery koła przeniesiono do Audi, co poprawiło trakcję i w 1980 roku powstaje pierwsze Audi Quattro. W 1986 roku zaprezentowano reklamę, gdzie Audi setka Quattro wjeżdża na pokrytą śniegiem fińską skocznię narciarską o poziomie wzniesienia 80%. Film był wyróżniony i nagrodzony nagrodą Złotego Lwa w Cannes. Logo Audi symbolizuje cztery zjednoczone największe marki: Audi, DKW, Horch i Wanderer. Jako trzeci najgorszy samochód w zakupie BMW. Z ciekawostek o BMW to najdrożej sprzedanym modelem było BMW 507 serii drugiej Roadster za 2,4 miliona dolarów.
Przeliczając na polskie, to ponad 11 milionów złotych. Nie wiem, czy wiesz, ale BMW od ponad 60 lat jest bardzo znanym i cenionym producentem rowerów. Jeżeli chodzi o BMW i moją obiektywną opinię, no to na pewno będziesz miał wydatki. Bardzo ciężko jest kupić zadbany model. Bardzo dużo ludzi katuje te samochody, ale oczywiście są egzemplarze, które możesz kupić w dobrej cenie i w dobrym stanie. Sam osobiście bardzo dużo samochodów dla swoich klientów kupiłem. Musisz przede wszystkim wiedzieć, jaki silnik wybrać, no i na jakie koszta się przygotować. Jeżeli chodzi o silniki, to najbardziej lubię rzędowe sześciocylindrówki, bardzo proste, mocne, do dzisiaj używane w drifcie, najpopularniejszy 3-litrowa benzyna. Jeżeli chodzi o diesle, nie były najlepsze, ale jeżeli dobrze zadbasz i wiesz, co wymienić wcześniej, zanim się popsuje, to na pewno będzie Ci się dobrze sprawował. Musisz na pewno wiedzieć o kilku przypadłościach lub bardziej problemach, które mogą sprawić, że będzie Cię to dużo kosztować. Na przykład, jeżeli kupisz diesla z silnikiem N47, no to musisz się przygotować na wymianę rozrządu, która kosztuje powyżej 4000, ponieważ trzeba wymontować silnik i skrzynię. Numer 4. Mazda. Rdza się sypie. Marka Mazda została założona w 1920 roku przez Yugiro Matsudę, czyli 2 lata temu obchodziła swoje stulecie marki. Mazda znajduje się na 6. miejscu pod względem udziałów w japońskim rynku motoryzacyjnym. Mazda wyróżniła się na rynku motoryzacyjnym tym, że rozwinęła najnowocześniejszy silnik beztłokowy, na którego podstawie powstał rotacyjny silnik Wankla. Numer 5. Citroën. No, tej marki to chyba najbardziej nie lubię. Najwięcej problemów w warsztacie z nimi miałem. Zawsze coś. Już nieważne, czy diesel, czy benzyna, czy elektryka. Zawsze coś. Zawsze miałem z nimi problem i możesz je lubić za wyposażenie, bo zawsze są lepsze, ale mnie nie przekonasz. Można powiedzieć, że historia marki ma swój początek w Polsce, ponieważ podczas podróży po naszym kraju André Gustav Citroën odkrywa technologię kół zębatych z uzębieniem daszkowym i wykupuje patent na ich produkcję. Pierwsze auto marki pojawia się w 1919 roku. Nazywa się Torpedo i dysponuje mocą 18 koni mechanicznych. Citroën jest w ogóle marką, która zasłynęła z wielu innowacyjnych rozwiązań. Po pierwsze, wprowadził jako pierwsze całe stalowe nadwozie. Po drugie, jest jedną z pierwszych firm, które wprowadziła napęd na przednie koła. Dziękuję Ci, że przetrwałeś ten kawałek. Zapraszam Cię na inne moje pozostałe filmy. Subskrybuj mój kanał, no i dodaj coś w komentarzu do mojej listy. Napisz, czy się zgadzasz, czy nie, które samochody bardziej lubisz. Przede wszystkim, czy lubisz Alfę, Audi czy BMW, możesz jeszcze Mercedesa. Dawaj znać w komentarzach, czekam na odpowiedzi. Do zobaczenia w następnym filmie.